No i taka sytuacja, moi mili widzowie. Jakieś 5 kroków z tego miejsca dzieli mnie do tego dachu. Zobaczcie, jaki tu jest spadek. Także witam Was w kolejnym filmie. Filmie z kolejnego gospodarstwa. Ale niczym zejdziemy tam na dół. Chyba żeby zejść, będę musiał kamerę odłożyć. To jeszcze zobaczymy, co mieści się w tej niewielkiej szopie, już tak na wpół położonej. Dwa paliki próbują utrzymać ten niewielki drewniany budynek na miejscu. Trochę takiego sprzętu rolniczego, jakiś taki pług. Burty, to co tak opiera się o tą pochyloną ścianę, burty odwozu. No i to co w gospodarstwie, trochę worków po jakiejś chemii, koszyki. Co zostanę w tych budynkach? Poniżej to nie wiem, bo jeszcze tam nie podchodziłem. Także na tą chwilę rozłączę się, zejdę w miarę bezpiecznie i mam nadzieję, że mój trud dojścia tutaj zostanie wynagrodzony ciekawymi wnętrzami. No i tak, w oknach pozaciągane zasłony. Nie wiem, co to może oznaczać. Taki stan zazwyczaj kojarzy mi się ze śmiercią, no ale zobaczymy jak w przypadku tego domku. No i tak się spodziewałem, takie domki usytuowane na takim odludziu, a tu jest naprawdę odludzie. Tutaj mamy taki dość potężny wąwóz. Zresztą widzieliście, jak nisko położony jest ten dom. Stałem na wysokości dachu. Jeden taki dość solidny krok i prawdopodobnie mógłbym wejść na niego.
Jedną wielką niespodzianką jest to, że budynek posiada nadal zasilanie. Zresztą to jak widać, patrząc na wskazania tego zegara. Trochę się data przestawiła, tu jest 1 października. No i domek z świetnie zachowanym wnętrzem. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Wzorowo zasłane łóżko. W tamtej izbie jest taki niewielki bałagan, ale pozostałe dwie, no jestem zaskoczony tym stanem. 76 rok. No, dezodorant. Dezodorant z zawartością. Troszeczkę nadamy sobie komfortu, bo w powietrzu dość mocno daje po nozdrzach stęchlizna. Ok, niczym przejdziemy do tamtej części. Tu mamy kalendarz 2012 rok, czyli sprzed 9 lat. Pamiątka pierwszej komunii, 44. Taki ostatni rok okupacji niemieckiej. I tu już dużo, dużo młodsza, 77 rok. Jeszcze sprawdzę, czy... Cisza. Całkiem prawdopodobne, że jest bezpiecznik przepalony. Okej. Tu mamy takie zejście do piwnicy. W ogóle posadzka jest dość mocno przegnita. Ja wam tutaj pokażę, jak regał jest przechylony. To znaczy, że ta podłoga zaczyna pomału siadać. No, jakaś skrzyneczka z lusterkiem. Okej. I taka izba. Zobaczcie na podłogę, jak to już miejscami dość takie mocne, zauważalne wybrzuszenie. Okej, kolejne stare zdjęcia, obrazy. 50-lecie, pamiątka złotego jubileuszu małżeństwa. I to jest, to mnie interesuje rok.
No, ostatnia cyfra jest, chociaż widzę rok 2006. Czyli tak dużo starszy od kalendarza. Świadectwo szkoły. Wystawione się w 73 roku. O, aż trudno uwierzyć. W opakowaniu czekoladki. Także ta bombonierka, jest to wiśnia w likierze, jest kompletna. Sprawdzę, jaki jej termin do spożycia. 2008. No to już tak dość mocno po terminie. Tutaj kolejne jakieś pamiątki w dniu urodzin. Trochę garderoby właściciela. Piloty nie ma odbiorników telewizyjnych, także być może ktoś, kto tutaj robił taki przegląd, szczególnie w kolejnej izbie, to jego dzieło będzie widoczne. Najwidoczniej taki odbiornik sobie zabrał. Jakieś piloty. Jeszcze zobaczę. Ta szafa to też tak dość mocno górną częścią odstaje od pionu. No a szafa? Proszę. Taka garderoba mieszana. Trochę damskiej, trochę męskiej. No, tu jest ciekawy kapelusz. Z takim piórem. Widać, że ktoś próbował ratować podłogę. Tutaj pod dywanem prawdopodobnie, tu zresztą jest chyba największe wybrzuszenie w tej części. To wybrzuszenie jakby dzieliło na dwie. Ratował taką, stawiając taką blachę.
Czyli domek na takiej drewnianej jakby chyba konstrukcji pode mną, bo zresztą jak przechadzam się po tych pomieszczeniach, to czuję, jak to wszystko tak zaczyna pracować. No i taki pokój z przetworami. Jest ich tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dość takiej słusznej wielkości słój z ogórkami. Chyba jest to wszystko. Od surówek, sałatek, poprzez kompoty. Okej, tu mamy taką dość ciekawą skrzynkę z odzieżą. Ja ją zamknę. Tu mamy żarówkę, tu mamy wyłącznik. Sprawdzę jeszcze później bezpiecznik przy wejściu, o ile będę pamiętał. A co za tą zasłonką? Kolejne słoiki z przetworami, tam jakaś szopka bożonarodzeniowa z wyblakłą gwiazdą betlejemską. Także kiedyś zapewne komórka. Później z racji tego, że rodzina się powiększyła, to pomieszczenie zaczęło pełnić rolę sypialni. Jeszcze zobaczymy tutaj w tą część tego mebla. No i proszę, kolejne słoje w różnych kształtach, różnych wielkościach słoiki. Ok, tutaj mamy przejście do takiej części jakby takiego niewielkiego, nie wiem, warsztaciku, ale tędy raczej nie uda mi się przecisnąć, tym bardziej, że na plecach mam plecak. Także będę musiał to zrobić od strony zewnętrznej. Także na ten moment, no tu jeszcze choinka w worku na ścianie, żeby się gryzonie do niej nie dobrały. Wisi i czeka na święta. Wiedziałem, że nie jestem sam w tym pomieszczeniu. O, znalazł wyjście. Inteligentny motyl.
No okej, tak to wygląda z tej strony. Zobaczcie, jakie wysokie pokrzywy. To jest ta część, z której pokazywałem Wam te zabudowania. No i ta część, do której można wbić i od wnętrza domku, ale z racji tego, że tutaj się naprawdę bardzo dużo dzieje, to wszystko utrudnia otwarcie tych drzwi, także jedyna droga to jest od strony zewnętrznej. To mnie interesuje, to urządzenie. Ok, ostawimy sobie deski. To coś pracowało na takiej lince. Ale co to jest? To nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że któryś z widzów może trafi z informacją, tą taką właściwą, co do przeznaczenia tego czegoś. Okej. To idealne okienko dla lisów. Dobra. Na koniec jeszcze wejdziemy do pomieszczenia gospodarczego. To jest ten budynek z białego pustaka. Nie wiem, czy słyszycie te kroki tam w oddali, gdzieś tam za tym domem. Taka sarenka. Ja ją przynajmniej ją zauważyłem z ganku. Jest to na tyle cicho, żeby jej nie wystraszyć. A ona sobie tam po prostu się przedziera przez te rośliny. To naprawdę jest teren taki dość stromy. Nawet przejście od domu do tej części gospodarczej też idzie się pod taką górkę momentami dość sporą. No okej, tutaj zaczyna robić się już dużo ciekawiej, bo jest tego dość dużo, takich wszelakich przedmiotów. To jest na przykład kosz na wóz. Kosz taki wyplatany. Mało spotykana taka forma. Okej, skrzynie. Tak jak widać puste.
No, tych zakamarków jest dość sporo. Tak, od boksa do następnego. No te wnętrza to nie wyglądają mi na to, że ktoś to miejsce opuścił kilkanaście lat temu. Tam jeszcze mamy jedno pomieszczenie. Widać, że tu był włam. Te wrota zostały ściągnięte z zawiasów. Okej. Tu jest pomieszczenie wypełnione słomą, także raczej nie otworzymy, nie dostaniemy się do tamtej części. A tu jeszcze minąłem jedno z ciekawych pomieszczeń. I to będzie tak na zakończenie tego filmu. Budyneczek murowany. O, taka obórka z takimi siatkami. Być może trzymane tu były króliki. Tutaj jakiś większy zwierz. O, tu jest fajny chłód. Zaczęło teraz słońce świecić. Ja jestem dość ciepło ubrany. Ups. Właśnie się zapadłem pod deskę. Ok, wychodzimy stąd. Podzież termo. I tak przy tym słoneczku no, odczuwa się jego nadmiar. Ok. To będzie wszystko z tego gospodarstwa. Tu jest taka półka, na której stoimy i tam ciąg dalszy tego dość ostrego spadu, tego wąwozu. Po prostu całe to gospodarstwo jest jakby położone w wąwozie. Takim jakby z półką. Wąwóz, półka, budynek mieszkalny i druga część wąwozu. No nie dziwię się, że nikt tutaj nie chciał żyć dłużej dalej. Okej. To ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych filmach, że materiał wam się podobał. To do zobaczenia. Cześć.